Szanowni Państwo, wracamy do serii recenzji. Nie możemy Was tak długo zostawić bez informowania Was o właściwościach różnych napoi. I na dzisiaj wybraliśmy napitek o nazwie charakterystycznej, znamiennej dla czasów współczesnych. Otóż nie wiem, czy zgodzicie się z tą diagnozą, drodzy Państwo, ale ludzie współcześni rzadko kiedy mają jakieś wyraziste poglądy. Nie chcę powiedzieć radykalne, ale chociażby, wiecie, takie ewangeliczne tak, tak, nie, nie. Zawsze jest jakieś ale. No, uważam X, ale, prawda, tutaj, czy jestem zwolennikiem opcji Y, ale każdy ma swoje, prawda, nieważne, nie kłóćmy się i to tak ludzie niuansują, idąc na kompromisy. W imię, no właśnie, w imię czego? Nie wiem w imię czego, yy, prawdopodobnie jakiejś iluzji spokoju, świętego spokoju, ponieważ wyznają kult świętego spokoju. I tutaj, proszę Państwa, mamy właśnie Winter Ale. Niby winter, ale proszę Państwa, temperatura dzisiaj na przykład była trzy stopnie na plusie. Tutaj na Pomorzu. Browar Widawa. No dobrze, to spróbujmy, jak smakuje kompromis. Państwa zdrowie, ale może nie takie zdrowie do końca. Zobaczymy. Jak się nosiło czapkę, to będzie zdrowie, jak nie, to nie. Och, nic szczególnego. Dziękuję.